Legnicka prokuratura skierowała do sądu akt oskarżenia w sprawie śmiertelnego potrącenia, do którego doszło w kwietniu we wsi Rogoźnik. Oskarżonym jest 27-letni Klaudiusz P., który prowadził po pijanemu, znacznie przekraczając dopuszczalną prędkość, w dodatku bez włączonych świateł.
On potrącił znajdującego się w pozycji na czworaka pokrzywdzonego, który tak naprawdę jest głównym sprawcą tego zdarzenia, a oskarżony w tej sprawie przyczynił się do zaistnienia tego wypadku.
Potrącony mężczyzna zmarł na miejscu, a sprawca uciekł i został zatrzymany dopiero następnego dnia. Tłumaczył, że nie potrącił człowieka, a dzika. Z opinii biegłego wynika, że głównym sprawcą wypadku był jednak sam pieszy.
Znajdował się w miejscu niedozwolonym, w pozycji na czworaka, w czarnym stroju, bez elementów odblaskowych na ubraniu, co utrudniało zauważenie go przez kierującego samochodem.
Biegli zastrzegają również, że tragedii można było uniknąć, gdyby kierujący Klaudiusz P. był trzeźwy i zachował należytą ostrożność. 27-latkowi grozi teraz kara od 5 do 20 lat pozbawienia wolności.